Wigilia w Starym Fordonie. Bydgoszcz informuje. Na odnowionym Starym Rynku i nad brzegiem Wisły bydgoszczanie świętowali w sobotę starofordońską Wigilię. To już jej szósta edycja. Tegoroczna była wyjątkowa. Odbyła się na zrewitalizowanym rynku i nowym nabrzeżu Wisły. Z daleka widać na nim wielki napis Fordon. Są święta, jest i choinka. Te w Starym Fordonie od samego południa stroiły dzieci. Wygląda pięknie, podobnie jak rozświetlony, zrewitalizowany rynek. Były także wspólne zdjęcia ze świętym Mikołajem i podarki. Trwa również fordoński jarmark. Można tam kupić artystyczne rękodzieło i wiele innych rzeczy. Po południu, po wigilijnym spotkaniu z mieszkańcami na rynku, prezydent Rafał Bruski złożył życzenia świąteczne. Potem uroczyście otwarto nowe, fordońskie nabrzeże. Bydgoszcz jest przecież wyjątkowa. Leży nad dwoma rzekami, Brdą i Wisłą. Więcej na www.bydgoszczinformuje.pl.